The cashier didn't even try to greet me with her smile, strange. She did it for a previous client. Look at them. Happy and carefree. They're enjoying their youth while they can. And me, unfortunately, I'm sinking, suffocating with the thought that something is slipping away from me.
Practice, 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 make perfect, nigga. It's never too late. Never, never.
Buddies, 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 buddies. Czemu boisz się ludzi? Czemu w szczególności boisz się kobiet? Czemu boisz się tych mitycznych buddies? Przecież to zwykli ludzie. I to nie jest tak, że ty boisz się zagadać, boisz się spytać o numer, tylko ty boisz się podstawowych czynności. Boisz się wejść do sklepu, kupić samemu zakupy, boisz się zamówić posiłek w restauracji, boisz się zadzwonić do fryzjera. I nie, to nie jest introwertyzm, to jest fobia społeczna. Jeżeli czujesz się nieswojo przy nieznajomych, to nie jesteś introwertykiem, tylko po prostu masz fobię społeczną. Jeżeli czujesz się nieswojo przy nieznajomych, jeżeli stresujesz się, że coś może ci się stać, jeżeli stresujesz się podstawowymi czynnościami, to ty po prostu masz fobię społeczną. I nie chcę cię teraz diagnozować, tylko są ludzie nieśmiali, ale bycie nieśmiałym to nie jest niemożność zrobienia samemu zakupów, czy też spytania się jakiegoś nieznajomego o drogę w obcym mieście. To nie jest bycie nieśmiałym. Fobia społeczna to nieuzasadniony strach przed ludźmi i bardzo dużo osób go ma. Czyli stresujesz się wykonywaniem czynności w publice. Jeżeli ktoś na ciebie patrzy, jeżeli jesteś w miejscu publicznym, to po prostu nie chcesz, nie możesz nawet niektórych rzeczy zrobić. Skąd się coś takiego bierze? Generalnie w 90% przypadków z jakichś traum z młodości. Jeżeli zostałeś ośmieszony, jeżeli zostałeś upokorzony publicznie, jeżeli ktoś z ciebie się wyśmiewał, to najprawdopodobniej stąd wyciągnąłeś fobię społeczną. Nie chcę z tego robić jakiegoś mega poważnego filmiku, bo z tego jak najbardziej można się wyleczyć, jak najbardziej można to przezwyciężyć bez żadnych lekarzy i tak dalej. Też nie ma sensu użalać się nad sobą, bo to też nie jest clue tego filmiku. Tylko po prostu chciałem powiedzieć, że na luzie da się coś takiego przezwyciężyć. I opowiem swoją własną historię. Generalnie ja w podstawówce, że tak powiem, nie próżnowałem i byłem bardzo grubym dzieckiem. Byłem bardzo, bardzo grubym dzieckiem i Z tego powodu byłem bardzo często wyśmiewany. Do tego dochodziło moje owłosienie na nogach, które pojawiło się już w czwartej klasie. Potem przyszedł zarost, dostałem prawiczego wąsa chyba w piątej klasie. No i jak wiecie, dzieci w podstawówce nie są zbyt tolerancyjne i po prostu byłem takim mocnym pośmiewiskiem. Jednym z wielu że oczywiście, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, jak wygląda podstawówka. No i taki ja, z tego powodu, że byłem wyśmiewany, to wycofałem się w bezpieczne czeluści komputera, bezpieczne czeluści fotela i tak sobie spędzałem wolne dnie. Zamiast integrować się, zamiast zyskiwać znajomych, to ja sobie ślęczałem przed pięknym Discordem i tam miałem swoich znajomych, którzy najprawdopodobniej byli tutaj ze względu na bardzo podobne okoliczności, bardzo podobne traumy. I takich ludzi jak ja jest teraz mnóstwo, ponieważ każdy jest narażony na ocenę publiczną i niektórzy mogą być naprawdę przerażeni tą oceną i ta ocena może ich dotknąć. Dlatego jest tak, że ludzie ślęczący przed kompem są mniej atrakcyjni, a ci wychodzący do klubów są, że tak powiem, bardziej atrakcyjni. Wiecie, o co mi chodzi. I generalnie to się bierze z halo efektu, tak? Jeżeli w młodości byłeś bardziej atrakcyjny, ludzie utożsamiali cię z dobrymi cechami. Natomiast jeżeli byłeś nieatrakcyjny, od razu byłeś przez grupę odrzucany i zastępowany kimś bardziej atrakcyjnym. Fakt faktem, myślę, że dzieci aż tak bardzo mogą nie patrzeć na to, czy ty jesteś 10 na 10, czy 8 na 10, ale jeżeli ktoś na przykład znacznie wyróżniał się z grupy, to myślę, że mógłby być do takiej grupy nieprzyjęty. No i ci mniej atrakcyjni ludzie nie wychodzą, a ci atrakcyjni sobie balują po klubach i ich częściej spotkasz niż takiego typowego nerda, o którym mówiłem. Bo taki typowy nerd jest bardzo przerażony interakcjami międzyludzkimi, które sprawiają, że czuje się nieswojo, bo przypominają mu się tamte czasy, gdzie był wyśmiewany, gdzie był oceniany przez to, jak wyglądał, co powiedział, przez wszystko, bo dobrze wiecie, jak już mówiłem, że dzieciaki w podstawówce nie są tolerancyjne. Ale też uważam, że wszystko jest po coś i mimo tego, że to jest straszne, to da się z tego wyjść, można z tego wyciągnąć jakąś lekcję. Na pewno nie jest to okej, ale tak jak mówię, da się z tego wyciągnąć lekcję.
I to chciałem zrobić, tak? Ja jestem kimś, kto nadal się z tym zmaga, natomiast nie paraliżuje to mojego życia. Ja serio nie wyglądałem atrakcyjnie ani trochę. Teraz myślę, że nie jest jakoś bardzo źle i po prostu chcę się podzielić czymś, co może zadziałać. Po pierwsze, nie bać się ludzi. Ludzie w 99,9% nic wam nie zrobią, naprawdę. Serio, musielibyście naprawdę bardzo źle trafić. Jedyne co, mogą się na was krzywo spojrzeć, ale to już naprawdę musicie mieć nawalone we łbie, żeby na to patrzeć, bo to już serio, no pani kasjerka się na was może krzywo spojrzeć, jeżeli na przykład, nie wiem, no właśnie nie wiem, co byście musielibyście zrobić, to jest takie abstrakcyjne, żeby ktoś się na was krzywo spojrzał, nie wiem, musielibyście się zżygać na środku ulicy, ale no to nie jest od was chyba zależne, nie? Kolejna sprawa, przechodząc. Nie patrzeć na to, co nie jest od was zależne. Jeżeli na przykład, nie wiem, wyglądacie po prostu w tej chwili jakoś gorzej i tak dalej, nie patrzeć na to. Ludzie mają na to kompletnie wysrane. Oni mają swoje problemy. Serio. Jeżeli aktualnie jesteście zakatarzeni czy coś, brzmicie gorzej i nie macie na to wpływu, to nie znaczy, że musicie rezygnować z jakichś planów, nie znaczy, że nie możecie na przykład zadzwonić gdzieś, że to jest wasza wymówka. To serio brzmi abstrakcyjnie, ale wiem, jak jest. Wiem, że ktoś taki może sobie taką wymówkę wymyślić, że on nigdzie nie będzie dzwonił, bo on głupio brzmi. No nie, no ktoś zrozumie, tak? Ludzie serio są empatyczni, nie są tylko źli, tak jak się wydaje. I trzecia porada to myślę, że jest taka najbardziej useful, którą serio można zastosować. To jest wyjście z comfort zone'u. Co przez to rozumiem? Generalnie wyobraźcie sobie, że macie taki scenariusz. Macie dziś rozmowę o pracę, bardzo się nią stresujecie, tak? Bardzo, bardzo, że panicznie się nią stresujecie, nie wiecie, co będziecie musieli powiedzieć. Przed rozmową o pracę zróbcie coś, czego normalnie byście nie zrobili i co sprawiłoby w was taką nieswojość, niepokój, niezręczność. Czyli na przykład, jeżeli normalnie nie biegacie, przebiegnijcie sobie kilometr, 500 metrów, to i tak będzie coś takiego, co sprawi, że poczujecie się bardzo nieswojo, bo nie biegacie w ogóle, ale jednak podskoczy wam ta adrenalinka, podskoczy wam ta dopamina, będziecie bardziej otwarci na nowe rzeczy. Albo coś bardziej lightowego, typu zimny prysznic, który też u was może spowodować jakieś większe podskoki takiego adrenaliny, takiej otwartości na nowe rzeczy, nowe nieprzyjemne rzeczy oczywiście. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę ta fobia społeczna to jest takie błędne koło, bo jeżeli ty się chcesz z niej wydostać, to musisz po prostu robić nowe rzeczy. Ale też logiczne, że czasami zdarzy się u ciebie coś, co spowoduje nawrót tej fobii społecznej. No na przykład jeżeli jesteś 13-letnim nerdem, który nie wygląda bardzo atrakcyjnie, a nagle ci się zamarzy posiadanie laski, podbijesz do jakiejś laski, no, które w tym wieku, załóżmy, no nie są zbytnio ogarnięte, tak? Nie, ona ci nie odpowie inteligentnie, ona cię najprawdopodobniej wyśmieje, to co ci jeszcze bardziej spotęguje to. I to jest takie koło, które się zapętla, bo na dodatek dochodzi ci jeszcze trauma odrzucenia przez dziewczyny i dlatego wraz z fobią społeczną u mężczyzn rozwija się też fobia przed kobietami, bo po prostu u nich kobiety to jest coś na tym poziomie. Oni tu nigdy nie wejdą, bo po prostu to ich bardzo przeraża. Oni się trzęsą na myśl o tym, że oni mogą rozmawiać z kobietą, co dopiero rozmawiać z kobietą, a oni kitrają się w swój telefon, tak, będą sobie patrzeć, jak ona będzie, jakaś grupa dziewczyn będzie przechodzić obok nich, żeby nie było, nie wiem w sumie czego, żeby nie było kontaktu wzrokowego, bo on się stresuje, bo on się boi i potem się dziwi, że nie ma dziewczyny. No tak nie można robić, ale wiem, o co chodzi, dlatego powstał ten film i mam nadzieję, że komukolwiek pomoże. Siema.
You know what I'm saying? You ain't woo, you ain't winning in this shit.